W sobotę siedem gonitw, najważniejsza była ta piąta. Wielką Wrocławską wygrał czeski reprezentant Meklesz pod Tomasem Bojerem. Na finiszu wyprzedził Treoninę pod Pawłem Pałczyńskim i Isuzu pod Tomaszem Pastuszką. Meklesz skutecznie odparł ataki rozpędzającej się partynickiej Treoniny.
Bardzo się udało mnie to, że ta gonitwa, na, dzięki temu, że była na długim dystansie, dzięki temu, że organizator zwiększył trochę przeszkody, profil przeszkód yy, płotu, to powodowało to, że te tempo było umiarkowane. Przynajmniej ten cała, yy, gdzieś około sześćdziesiąt pięć procent gonitwy był takim, takim spokojnym tempem rozgrywana, yy, rozgrywana ta gonitwa, a to mojemu koniowi bardzo pomogło, ponieważ to jest koń, który ma wielką klasę, ale jeden raz tylko biegał przed tą gonitwą, a bałem się najbardziej tego, że no nie starczy mu ten tylko jeden wyścig, który przed Wielką Partynicką przebiegł, a wiedziałem, że to będzie ciężko mu z koni rozbieganymi konkurować, ale a z drugiej strony to jest koń bardzo dobry, wysokiej klasy. No i także przez to, że to nie był bardzo szybki wyścig, także on te swoje jakieś te rezerwy sił mu starczyły, a ta jego waleczność spowodowała to, że on nie dał, odparł ten atak konkurentów i, i w końcu wygrał.
Szczęśliwy był nie tylko trener zwycięzcy, radości nie ukrywał też szkoleniowiec drugiego konia w stawce.
Po to zapisywałem, bo troszkę tam liczyłem, może nie, nie każdy w to wierzył, a ja, ja, ja ją trenuję tam, także wiem, na co ją mniej więcej stać. Liczyłem, chociaż nie aż tak dobrze, jak, jak przeleciała, bo druga w walce o szyję, no jest to po prostu dla mnie bardzo duży sukces. No liczyłem tak czwarte, trzecie, to, to bym był tak zadowolony bardzo, a, a mało brakowało, aby zrobiła dużą sensację.
W szóstej gonitwie dnia triumf Kankana pod Lidią Reznikową-Wróblewską.
Bardzo dobrze konie przygotowane, bardzo się cieszę, za, że trener dał mi dosiady. E, konie byli super przygotowane, no to tylko wsiadłam i wygrałam, tak? Nie przeszkadzałam koniowi, przyprowadziła go dobrze i dlatego jest zwycięstwo.
Radość dżokejki i trenera Kankana.
Konie są przygotowane na tempo. No taki mam w, w tym roku <laughs> styl treningu i myślę, że ten styl mi się sprawdził, bo jak na razie do, te konie do, bardzo dobrze biegają, wszystkie. Nie mogę powiedzieć, że no są gorsze, no ale one się tak urodziły już gorsze i na pewno ja ich nie poprawię, nawet metodą treningu. Kankan w nagrodzie profesora Matykowskiego był drugi, Olimp wygrał i wierzyłem, że on musi następną grupę pierwszą wygrać. Stało się tak.
W innych gonitwach triumfowali Indals, Elaria, Daulagiri, Amori i Salopa. Jak dzień na torze podsumował miłośnik koni i aktor Marek Siudym.
Ten tor każdego nastraja w ten sposób, miejsce w ogóle niezwykle przyjazne, piękne.
Mam tutaj klacz swoją w stajni u trenera Dębowskiego, Tasmanię. Mam przyjaciół, począwszy od, od szefa Jurka Sawki, przez rodzinę Wiki, która tutaj działa, prowadzi rekreację. Zostałbym, ale niestety muszę być jutro w Warszawie, bo jest święto kawalerii na hipodromie Legii i muszę tam być.
Dodajmy, że w Wielkiej Wrocławskiej w puli nagród było sto pięć tysięcy złotych. jedenaście koni wystartowało w Wielkiej Wrocławskiej totalizatora sportowego, by dopiero na końcowych metrach finiszowej prostej rozstrzygnąć o tym, kto triumfuje. Najwięcej radości swoim właścicielom sprawił Jam Taki. To była spora niespodzianka, bo po wycofaniu Indian Sun i Sankt Petersburga faworytami byli inni.
S plánem vyhrát, že jo? Každý chce vyhrát, takže jsme chtěli taky vyhrát. Uh, věděli jsme, že tady jsou dobrý koně, že to bude těžký dostih a prostě podařilo se to nám. No. Běgal, vyhrál, vyhrál tady. Už tady posledně vyhrál, pak běžel v Pardubicích, upadl nám. Upadl nám skoro v cíli, jako na, myslím, třetí, čtvrté překážce od, od konce a, a měl dost v nohách, takže jsme přijeli sem a vím, že to je dobrý vytrvalec a dneska to ukázal. No.
Do sukcesu konia poprowadził Marcel Nowak. Wcześniej bardzo atrakcyjnie zapowiadała się gonitwa czwarta. Wygrał ją Madiani, trenowany przez Macieja Jodłowskiego.
Taktyka była taka, zależało nam na równym, rzetelnym wyścigu, więc y, jeśli by ktoś poprowadził, miał być siedzieć drugi w dystansie. Jeśli będzie wolny wyścig, miał wziąć wyścig na siebie i galopować tak, y, tak rozłożyć siły, żeby, żeby inne towarzystwo odczuło ciężar wyścigu.
Klasę pokazał też najlepszy polski dżokej Szczepan Mazur.
Mieliśmy konia takiego dobrze przygotowanego w kondycji. Postanowiliśmy, ten, trener postanowił nadać równe tempo, dobre, tak żeby koń wykorzystał swoje właśnie, swoją wysoką formę i warunki. No i udało nam się, nikt nie był specjalnie chętny do tego, żeby podać jakieś tempo, więc pojechałem sami. No i udało się wygrać z miejsca do miejsca.
Dzień na torze podsumował Bogusław Linda. Na Partynicach pojawił się nieprzypadkowo.
Z tych trzech koni, które widziałem, był to taki według mnie najbardziej rokujący. I w tej chwili wygląda na takiego, tylko że te najbardziej rokujące się naj, najpóźniej rozwijają, więc myślę, że, że ten rok jeszcze, on, ja wiem, że on startuje za miesiąc, ale że ten rok jeszcze możemy sobie darować, ale myślę, że w przyszłym roku będzie robił wrażenie.
Dyrektor Partynic żałuje, że nie udało się powtórzyć sukcesu sprzed roku partynickiej Habanie.
W ubiegłym roku Habana wygrała i pięknie by było, gdyby w tym roku obroniła tytuł, to byłaby w ogóle rewelacja. Pięknie by było też, gdyby była w pierwszej trójce. Natomiast trzeba wiedzieć, że Czesi nauczyli się z nami walczyć i przywożą naprawdę klasowe konie. Nie ujmując nic Habanie, no to jest bardzo mocna stawka, bardzo doświadczeni jeźdźcy, dłużej od nas jeżdżący. My mamy tę tradycję Wielkiej Wrocławskiej otworzoną w, w ubiegłym roku. Musimy się uczyć. Dobrze, że Czesi przyjeżdżają, dobrze, że Spuszczają nam czasami łomot. Próbujemy się odegrać, czyli springa wysyłamy do nich i wygrywamy. No, no ale to jest sport. Sport jest po to, żeby równać, podnosić poprzeczkę i e, starać się w przyszłym roku być lepszym niż w tym roku.
Pula nagród w Wielkiej Wrocławskiej wyniosła aż sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Wrocławianie na własnym podwórku zagrali swoje.
Nie da się ukryć, że znakomicie się ten zjazd ułożył dla szachistów Polonii. Zaczęliśmy od meczu z trudnym rywalem, z Akademią Szachową Gliwice. Ten mecz wygrany cztery i pół do półtora punkta i później kolejne mecze wygrane w takim samym stosunku. Znakomity wynik i po tym zjeździe Polonia jest liderem Ekstraligi.
Cały zespół zagrał bardzo dobrze. To było kluczem do sukcesu. Liderzy jednak też pokazali klasę, co było bardzo istotne.
Myślę, że siłą Polonii w tym sezonie jest bardzo wyrównany, mocny skład. Natomiast rzeczywiście w tym zjeździe najlepiej spisali się Mateusz Bartel i Jola Zawadzka, którzy no, od lat przyzwyczaili, że są liderami tego zespołu. Oni troszkę słabiej spisali się w pierwszym zjeździe, remisując swoje mecze, natomiast w tym drugim rzeczywiście stanęli na wysokości zadania, poprowadzili zespół do trzech wygranych.
Pierwszy mecz nieco ustawił rywalizację, w kolejnych było łatwiej.
Na pewno ten mecz z Akademią Szachową Gliwice nastroił zespół lepiej do, do kolejnych spotkań. To było bardzo budujące, ważne, motywujące zwycięstwo. Natomiast no, nie można też lekceważyć kolejnych rywali, tak, te mecze też były trudne. Tym bardziej wielkie brawa tutaj dla zawodników za zachowanie wysokiej formy i, i trzy pewne zwycięstwa. Jak pokazuje przykład Hetmana Katowice, czyli głównego lidera i zespołu broniącego złotego medalu, to jest ważne, żeby w każdym meczu być skoncentrowanym, bo stratę punktów wbrew pozorom bardzo łatwo.
Poloniści objęli prowadzenie w tabeli. To też dzięki innym drużynom konkurującym w Ekstralidze, które postarały się o niespodzianki.
Chyba zadziałała zasada bij mistrza, bo tutaj wszystkie zespoły bardzo skoncentrowane podchodziły do pojedynków właśnie z najsilniejszą ekipą, z Hetmanem Katowice i no, były niespodzianki. Na pewno taką jest strata punktów przez Hetmana chociażby z Wisłą Kraków. To jest wynik porównywalny w piłce nożnej, tak jakby Legia Warszawa przegrała z jednym z ostatnich zespołów w tabeli.
Ostatni zjazd Ekstraligi jest planowany na początek października. Nie takiego początku ligi oczekiwano we Wrocławiu. Nasi rugbiści nie mieli argumentów w starciu z rywalem z Nowego Sącza, choć oczekiwania były ambitne. Szybko przeciwnik pokazał lepsze zgranie, większe umiejętności i wyższą na dziś formę. Skład wrocławskiego zespołu po rozegraniu swojego debiutanckiego sezonu w rugby piętnastoosobowym uległ znacznemu przemeblowaniu. Po roku świetnych występów do swojego macierzystego klubu powrócił Nicolas Hernandez Molenda. Drużynę opuścił także najlepszy gracz ubiegłego sezonu Marcin Grzesiak, którego formę i umiejętności dostrzegli trenerzy ekstraligowej Juvenii Kraków i tuż przed zamknięciem okna transferowego złożyli ofertę wypożyczenia tego zawodnika. Bez liderów z poprzedniego sezonu będzie ciężko o korzystne wyniki w pierwszych tygodniach. Nowi, którzy mają ich zastąpić, muszą się zgrać z kolegami. Na to potrzeba oczywiście czasu. Niedzielne spotkanie już praktycznie do przerwy było rozstrzygnięte. Po pierwszej połowie wrocławianie przegrywali trzy do dwudziestu trzech. Jedyne punkty dla naszej drużyny zdobył Bartosz Helder. W drugiej części goście dołożyli jeszcze dwadzieścia osiem oczek, nie tracąc żadnego. Największy wkład w wygraną miał w drużynie biało-czarnych Dominik Słaby, który zdobył aż piętnaście punktów.